Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was w słoneczny piątek, dwudziestego dziewiątego maja. Jesteśmy w Niemczech przed długim weekendem, dlatego że w poniedziałek mamy dzień wolny, dzień, dzień wolny od pracy. Zatem dzisiaj od popołudnia na pewno, na pewno już ruch na autostradach będzie dużo większy. I, i my jesteśmy, właściwie nie jestem sam, bo jestem, jestem z klientką, mogę powiedzieć. Jedziemy, jedziemy zakupić auto, to znaczy nawet nie ma pewności jeszcze, czy, czy zakupić, jedziemy na pewno oglądać, bo są różne opcje do, do wyboru. Mamy jeszcze do przejechania ponad sto kilometrów. Ja. Vielleicht sagen Sie, welche Auto wollen wir heute kaufen.
Ja, wir, ich äh, möchte eine, eine Mercedes C-Klasse Kombi. Und äh, dort, wo wir hinfahren, gibt es viele Fahrzeuge und äh, wir gucken mal, was wir dort vorfinden.
Hmm. Czyli, czyli jak widzicie, interesuje nas przede wszystkim Mercedes C-klasa, ale chcieli, chcielibyśmy, moja klientka chciałaby to też porównać z Audi A cztery, być może z Audi A sześć, ale akurat tam, gdzie jedziemy, nie ma interesującego, interesującej A sześć, są raczej A cztery, a jedziemy raczej w dwa miejsca. I to też Wam powiem, że te auta, taki budżet mamy dwadzieścia tysięcy euro, około dwadzieścia tysięcy euro. I wymagania, podstawowe wymaganie jakie jest i najważniejsze, to jest kombi i przede wszystkim automat. Nie ma określonego rodzaju paliwa, czy to benzyna, czy to diesel. To wszystko zobaczymy. Może być diesel, raczej nawet diesel byłby lepszy, ale też taki, który, no na przykład Mercedes C-klasa ze sto trzydzieści sześć koni jest według pani za słaby, raczej, raczej lepszy byłby ten sto siedemdziesiąt koni minimum. I auto około, no w tych pieniądzach auto będzie około trzy czteroletnie i dlatego musieliśmy się wybrać nie do salonu autoryzowanego, tylko jedziemy do takiego handlarza, którego znam zresztą i który zajmuje się, to się w Niemczech nazywa, takimi samochodami w Niemczech to się nazywa Leasing-Rückläufer, czyli takie samochody, które są w leasingu i po, po okresie leasingowania, czyli to jest z reguły okres najczęściej czterech lat, ale z reguły mieści się to w granicach od trzech do pięciu lat, ale bardzo częstym takim okresem leasingowania y, przez firmy jest, jest cztery lata.
I takie samochody jedziemy oglądać, a bardzo często takich samochodów nie ma u dealerów, na przykład Audi czy Mercedesa, bo dla nich jakby te samochody no już są, no można tak powiedzieć, za stare. Oni w większości zajmują się samochodami, jak wam już to kiedyś mówiłem, tymi, tymi Jahreswagen, czy, czy jak to się w Mercedesie nazywa, Junge Sterne. Dlatego u takich autoryzowanych dealerów nie ma tak dużego wyboru w samochodach trzy, cztery, pięcioletnich, jak tutaj do miejsca, które, które jedziemy. Także tak to wygląda. Postaram się Wam coś z tego miejsca nagrać. Postaram się Wam nagrać, pokazać, jak wyglądają takie, takie oględziny samochodu prowadzone przeze mnie, czyli będziemy tam robić wszystko łącznie z podłączeniem komputera, sprawdzeniem lakieru, jazdą próbną, sprawdzenie wpisów w książce serwisowej, no chociaż jak wiecie, w Mercedesie to książka serwisowa jest już tam od paru lat elektroniczna i to wszystko będziemy weryfikować i postarać się w jakiś tam sposób pomóc pani auto kupić. Także, także zapraszam Was do, do oglądania dalszej części tego filmu. Jedziemy dzisiaj prawdopodobnie w dwa miejsca, oddalone od siebie jedno od drugiego około sześćdziesiąt kilometrów. W obydwu miejscach dostępnych jest łącznie w jednym i w drugim miejscu, w jednym jest około czterysta aut, w drugim około trzysta pięćdziesiąt. Także najpierw jedziemy do tego, gdzie jest czterysta. I jeżeli tam się na coś nie, nie zdecydujemy, no to jedziemy na drugie miejsce, gdzie jest dostępne trzysta pięćdziesiąt samochodów. I tak jak mówię, w większości są to samochody w takim wieku trzy, pięć, sześć lat maksymalnie, a nie ma na przykład właśnie tych, tych aut, tych takich rocznych, bo jak mówię, no to już one się nie mieszczą wtedy, wtedy w budżecie. A przy okazji jeszcze teraz tu z panią rozmawiałem, już tam nie będę po niemiecku jakiś tam ogłoszeń umieszczał. W każdym bądź razie, jeżeli to wszystko wypali, ten, ten cały zakup auta, to za pośrednictwem mojego kanału pani chciała się ogłosić, że będzie do sprzedania Honda Civic. To jest dwa tysiące ósmy rok, jeden osiem benzynowa. Jeżeli, jeżeli już będziemy tak daleko i coś tam kupimy, to na pewno takie ogłoszenie na moim kanale się pojawi.
Jeszcze jedną bardzo ważną rzecz chciałem Wam powiedzieć, mianowicie to, to co dzisiaj jedziemy, no faktycznie można to nazwać placem, ale absolutnie nie są to place takie jak w Berlinie, czyli tak zwane place tylko na eksport.
Nach achthundert Metern bleiben Sie links.
Tak samo są tam właściwie no wszystkie samochody, czy dziewięćdziesiąt dziewięć procent z tych samochodów tam dostępnych. Są to samochody dostępne na rynek niemiecki, zatem z rękojmią, czyli podstawowa ochrona jest.
Bleiben Sie links.
Tak samo jak wy byście takie auto kupowali, tak samo będzie udzielona rękojmia. Nie jest to tak jak w Berlinie, że po prostu kompletnie, kompletnie żadnej odpowiedzialności nikt za to nie ponosi. I przy okazji jeszcze teraz też wspomnę, że te place, które pokazuję z Berlina, ja absolutnie ich nie polecam. Jeszcze raz to przy każdej okazji będę to powtarzał. To, że ja pokazuję Wam te adresy, to jest absolutnie nie znaczy, że ja je polecam. Ja je cały czas wszystkim odradzam, ale po prostu adresy podaję tylko po to, żeby inni nie robili z tego jakichś tam wielkich tajemnic, bo no to już jest naprawdę, naprawdę kpina to, co tam na tym Berlinie się odbywa. A tutaj jest to typowy plac, w którym dostępne są samochody na rynek niemiecki. Oczywiście na eksport możecie zawsze kupić, ale najważniejsza rzecz jest taka, że jeżeli ktoś się nie boi tego samochodu sprzedać tutaj, to, to oznacza, że ten samochód no przynajmniej w miarę jest sprawny, bo taka osoba nie boi się, że ktoś z rękojmią po miesiącu czy tam po tygodniu wróci. Jak to organizacyjnie wygląda wyszukiwanie takiego samochodu? Mianowicie tak, jeżeli macie jakieś tam auto, które chcecie kupić, staram się zawsze wyszukać co najmniej kilka takich samych lub podobnych aut, które możemy obejrzeć i możemy porównać. I oczywiście wszystko staram się to tak zgrać, żeby było to w jak najbliższej odległości. I taki wyjazd z reguły się rozpoczyna od takiego samochodu. To zależy, no planuje się różnie tą trasę, no w każdym razie, żeby możliwie dało się wszystkie te auta nas interesujące obejrzeć i nawet, żeby było możliwe tego samego dnia wrócić do pierwszego auta, jeżeli się okaże, że to pierwsze podobało nam się najbardziej. I tak jak mówiłem, jeżeli, no czym bardziej ktoś ma, czym bardziej ktoś ma takie skonkretyzowane wymagania, tym łatwiej, z jednej strony jest łatwiej, bo jest łatwiej szukać, bo wiemy, czego szukamy, czyli na przykład wiemy za ile, wiemy czy automat, czy manual i tak dalej, a z drugiej strony jest to Jest to trudniejsze, bo no niekiedy na jakimś małym obszarze, powiedzmy w okręgu pięćdziesięciu czy stu kilometrów, ciężko jest znaleźć kilka aut o takich samych parametrach, czyli żeby się zgadzała cena, silnik, przebieg i tak dalej. Tutaj, gdzie jedziemy, na przykład C-klas będziemy mogli obejrzeć, w ogóle C-klas stoi tam około dwudziestu, z tym, że jakby część z nich są to manualne skrzynie i, i sedany, więc jakby już odpadają. Ale takich, których nas interesuje, w jednym miejscu będą trzy i w drugim miejscu też, też minimum to są trzy, trzy pojazdy. Także mniej więcej, mniej więcej tak to wygląda. Ważną rzeczą też jest w przypadku zakupu takiego auta, że musimy się z reguły wcześniej umówić. To znaczy, jeżeli mówię, nie jedziemy na, na jakieś takie berlińskie place, gdzie tam jest chaos, bałagan i w ogóle, tylko do jakiegoś profesjonalnego sprzedawcy, to z reguły musimy się zaanonsować, że tam przyjedziemy, a tym bardziej musimy się umówić, jeżeli chcemy to auto obejrzeć gdzieś na podnośniku, czy, czy obejrzeć w serwisie, czy odbyć jazdę próbną, bo sobie sami wyobraźcie, tam gdzie jedziemy jest powiedzmy trzysta pięćdziesiąt aut. Yy, owszem, oni mają, no na przykład, no nawet niech mają dziesięć kompletów tablic próbnych, ale tam dziennie mają powiedzmy stu klientów, no i nie jest możliwe yy, przyjechać i bez żadnej zapowiedzi i, i odbyć jazdę próbną. Z reguły nie jest to możliwe, więc żeby, żeby tego być pewnym, że jazda próbna będzie, jest, będzie możliwa, yy, trzeba, trzeba z góry taki przyjazd umówić. Co do cen tych pojazdów jest to też troszkę inaczej niż w Polsce, bo o ile w Polsce mm, mało jest chętnych na skrzynie automatyczne i samochody ze skrzyniami automatycznymi cieszą się jakby mniejszym powodzeniem niż, ma, niż skrzynie manualne, w Niemczech sytuacja jest zupełnie odwrotna. Samochody automatyki są droższe od skrzyń manualnych i jest też bardzo duża rozpiętość cen, bo wyobraźcie sobie, że taka C-klasa w zależności od wyposażenia, najdroższa jest A M G Line i, i właściwie no, w pierwszej wersji szukamy takiego. Yy, A M G Line z małym przebiegiem do stu tysięcy kilometrów yy, kosztuje około, w dwa tysiące szesnasty siedemnasty rocznik, kosztuje około dwadzieścia tysięcy euro. Natomiast zwykła, zwykła S-klasa bez żadnych tam ekstra dodat-, C-klasa bez żadnych ekstra dodatków, z przebiegiem około dwieście tysięcy kilometrów można kupić prawie że za połowę tej ceny, bo nie wiem, dwanaście tysięcy euro. Także no jak widzicie, różnica jest spora, no ale nas y, Z reguły, a, a już tym bardziej na dzisiejszym wyjeździe, w ogóle nie interesują samochody z takim przebiegiem nawet powyżej sto trzydzieści tysięcy, to już jest, jest za dużo dla, dla, dla klientki, z którą dzisiaj jadę. Już na miejscu, jak widzicie. I tak to się tutaj wszystko prezentuje. Dział Mercedesa. Przejdę wam tylko pokażę. O, to jest akurat E-klasa, o, C-klasa. Kolejna C-klasa, potem jeszcze są po drugiej stronie. Kolejna C-klasa i następna. Także zaraz będziemy oglądać, tylko musimy zobaczyć dokładnie którą. Ale ponieważ ten film będzie chyba już za długi, żeby umieścić to wszystko w jednym filmie, to, to zapraszam Was na przyszły tydzień, gdzie pokażę Wam dokładnie, jakie Mercedesy oglądaliśmy, jakie C-klasy i pokażę Wam też inne samochody, które tutaj stoją. A na dzisiaj się z Wami żegnam. Zapraszam na kolejny tydzień, gdzie zobaczycie tych kilka aut, które obejrzeliśmy. Do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo, cześć!